Najpierw muszę się rozgrzać.
Jestem o czasie, czy teatr, czy mecz. Gdy ktoś mnie wkurzy, to mówię mu precz. Jest
Taka zmiana dobrze nam zrobi. Wiesz, na początek potrzebujemy nowego akompaniatora. Wiesz, co pomyślałem? Ja mogę nim zostać.
I...
I co?
No i że jest dziadyga. No mów.
I że jest pan dziadygą.
Prócz miłości, cóż ci mogę dać, skarbie?
Każdemu się wydaje, że jest dorosły. Jedyny sposób na to, to znaleźć kogoś, kto się boi mniej od ciebie.
Co to jest?
Słodycze dla dorosłych.
Będziesz tam zupełnie sama.
Zawsze. Jestem tam sama.
And the dreams that you dream of once in a lullaby.
Wieczorem siadam z drinkiem jak król, więc mówią na mnie dama, więc mówią na mnie dama, więc mówią na mnie dama, żul.